Witajcie ponownie. Cieszę się, że nadal słuchacie. Pewnie zastanawiacie się, kto będzie następny, co takiego zrobiłem, że się tutaj znalazłem. Spokojnie, na każdego przyjdzie pora. Dlatego chodźmy po kolei, wróćmy jeszcze na moment do tego okropnego początku roku szkolnego. A właściwie kilka dni po tym, kiedy plotka zniszczyła nie tylko moją reputację, ale też moje uczucia. Wtedy właśnie dostałam wezwanie na rozmowę z panią Johnson i poznałam ciebie, Jessica.
Cześć, ty też do pani Johnson?
Tak. Wiesz, o co może chodzić?
Nie mam pojęcia, jestem tu nowa.
Ja też.
O, witam! Moje dwie nowe uczennice. Cieszę się, że złapałyście pierwszy kontakt. Zapraszam was do siebie obie. Siadajcie. Jessica, poznaj Hanę. Hanna, poznaj Jessicę. Obie jesteście nowe. Uznałam, że dobrze będzie, jeśli się poznacie. No wiecie, zawsze to jakaś nowa, znajoma twarz na korytarzu. Można się uśmiechnąć, zagadać.
Aha, i w czym miałoby nam to pomóc?
Słuchajcie, też byłam w waszym wieku. Wiem, że ciężko jest przyjść do nowej szkoły, kiedy wszyscy się już znają. Ciężko jest być tą nową.
Hilary, to może wrócimy razem do domu po szkole?
Jeśli mamy być naprawdę dobrymi przyjaciółkami, to powinnaś wiedzieć, że na imię mam Hannah.
Naprawdę? A co ja powiedziałam?
Hilary. Ale nie ma problemu, Jennifer.
No macie to samo poczucie humoru. Myślę, że to będzie naprawdę dobry pomysł, żebyście się przyjaźniły. Ja wiem, że przyjaźni nie da się zaaranżować, ale uważam, że dobrze, jeśli przynajmniej spróbujecie.
Hilary, czekaj.
Co jest, Jennifer?
Rzadko kiedy słucham nauczycieli, ale odkąd tu jestem, zamieniłam z uczniami tylko kilka słów.
Ja w sumie też.
Słyszałam, że 100 metrów stąd mają nową kawiarnię. Może dałabyś się zaprosić na kawę?
Nie mam w sumie nic lepszego do roboty.
No to chodźmy.
I tak zaczęła się nasza przyjaźń. Przyjaźń od kubka kawy. Lub też może od rozmowy z panią Johnson? Ciężko stwierdzić w każdym razie. Świetnie się dogadywałyśmy. Byłaś dla mnie jak siostra Jessica. Wkrótce nie byłam już tą nową dziewczyną, ale była nas trójka. Do naszej ekipy dołączył Alex. Alex Standel.
No i wtedy Justin rozesłał wszystkim to zdjęcie.
Cholera, współczuję ci.
Justin to dupek. Ale Hanna, ty się nie przejmuj. Ty byłaś w porządku.
Mam zrąbane życie.
Nie ty jedna.
Dokładnie.
Każdy z nas był inny, ale dawaliśmy sobie to, czego wszyscy potrzebowaliśmy. Wsparcie. Jednak to, co dobre, najwidoczniej nie trwa wiecznie. Alex pierwszy przestał przychodzić. Znalazł sobie nową paczkę znajomych. Witaliśmy się na korytarzu, jednak to wszystko. Zostałyśmy same z Jessicą. Ale nie na długo. Myślałam, że tak po prostu ma być, że każdy poszedł w swoją stronę. Tak przynajmniej sądziłam. Halo, Jessica? Mam dzisiaj wolne popołudnie. Pomyślałam, że może się zobaczymy.
O hej, wiesz co, dzisiaj nie bardzo. Mam jutro sprawdzian z biologii i po prostu nie mogę go ograć.
No dobra. Okej, no to powodzenia. Pa.
Cześć.
Halo, Alex? Hej, mam dzisiaj wolne popołudnie. Może gdzieś skoczymy?
Cześć, wiesz co, muszę pomóc dzisiaj tacie w ogarnięciu garażu.
A, no dobra. Okej, no to nie przeszkadzam.
Ej, ale musimy się zgadać. Tak dawno razem nie wychodziliśmy. To może w sobotę. Albo nie, w sobotę umówiłem się z chłopakami. Albo za tydzień.
Okej, dobra, no to dogadamy się.
No, dokładnie. W takim razie jesteśmy w kontakcie. Pa.
Pa.
Jesteście zajęci.
Hanna!
Ale zaczekaj!
Dlaczego mi nie powiedzieliście?
My chcieliśmy spędzić tylko trochę czasu razem.
Ale dlaczego mi nie powiedzieliście?
My tylko chcieliśmy po prostu...
Nieważne, nie obchodzi mnie to. W tamtej chwili było mi cholernie przykro. Nie chciałam wchodzić wam w związek, liczyłam tylko na szczerość. Od tamtej chwili długo nie rozmawiałyśmy, aż do pewnego momentu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jest Hanna?
Tak, jest na górze, wejdź proszę. Hanna, kochanie, masz gościa. Może czegoś się napijesz?
Nie, dziękuję.
Super.
Byłam pewna, że chodzi o przeprosiny. Miałam nadzieję, że odzyskam przyjaciółkę.
Powinnam była się domyślić. Znam plotki, Hanna.
Jakie plotki?
Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. Alex ze mną zerwał.
Co? Nie wiedziałam. Przykro mi, naprawdę.
Przyjaźniliśmy się. Jak mogłaś mi to zrobić?
Ale ja naprawdę nie wiem, o co ci chodzi.
Jesteś teraz z Alexem?
Co? Przecież on lubi ciebie, nie mnie.
No właśnie, to cię wkurzyło. Chciałaś mieć nas na wyłączność.
Jess, ale ja nie...
Nie udawaj. Alex mi powiedział, spotykacie się od dawna.
Uspokój się, wiesz, jacy są faceci. Oczywiście musiał coś wymyślić.
Nie udawaj niewiniątka!
Nie udaję! Alex podjął decyzję sam za siebie i ja...
Baw się dobrze, Hanna!
Chciałaś, żebym to ja była winna, Jess. Tymczasem to Alex cię okłamywał. Wtedy zrozumiałam, że zostałam kompletnie sama.
O, wstałeś! Świetnie, zjemy razem śniadanie.
Szczerze mówiąc, muszę dzisiaj wcześniej iść do szkoły, żeby oddać te kasety, więc biorę szybki prysznic i spadam.
A śniadanie?
Zjem coś na mieście, okej?
Samotność. Co może oznaczać w dzisiejszym świecie? Śmieszne uczucie. Żyjemy między sobą, a wciąż siebie nie dostrzegamy. Mówię o takiej samotności, gdy czujesz, że nic ci już nie pozostało. Nic i nikt. To tak jakbyś tonął wśród tłumu ludzi i nikt nie rzuciłby ci liny. Jednak chcąc czy nie chcąc, w szkole musimy nauczyć się siebie jakoś znosić. Tak było i tym razem, kiedy poznałam ciebie, Ashley Wilson.
Tutaj jesteś, Hanna. Długo cię szukałam. Wczoraj po szkole przeszły zapisy na zajęcia pozaszkolne, to znaczy szkolne. Więc i widzę, że jesteś jedną z nielicznych osób, które się jeszcze nigdzie nie zapisały. To na co jesteś chętna? Zostały jeszcze miejsca w szkolnym zespole i w kole teatralnym.
A to jest obowiązkowe?
Tak, taki obowiązek szkolny. Zwyczaj.
To może być to koło teatralne.
Super, wpisujecie? Dzisiaj jest próba o 15, nie spóźnij się.
I tak zaczęła się moja przygoda z kółkiem teatralnym. Mimo tego, że do aktorstwa zawsze było mi daleko. Szybko zostałam wrzucona na głęboką wodę.
Pani dyrektor poprosiła mnie, żebym w tym roku to ja poprowadziła teatr szkolny. Tym razem, o, witaj Hanna. Zapraszamy Cię, nie krępuj się. Bardzo się cieszę, że do nas dołączyłaś. Przywitaj się ze wszystkimi. Cześć. W tym roku gramy dramat Szekspira, Romeo i Julia. To tak, myślałam, żeby może rolę Romea zagrał Zak. A w rolę Julii, Hanna, chciałabym, żebyś to ty się wcieliła.
Przepraszam, ale ona jest nowa i może sobie nie dać rady z tą rolą. Nie ukrywam, mnie bardzo zależy na roli Julii.
Ashley, rozumiem, że ci zależy, ale grałaś już główną rolę w dwóch poprzednich przedstawieniach. Daj szansę innym. Usiądź, proszę. Chciałabym, żebyśmy spotykali się co tydzień, dobrze?
Dobrze.
Nie ukrywam, że wkręciłam się w rolę. Szczerze mówiąc, nawet lubiłam przychodzić na próby. Dzięki temu zapomniałam o dotychczasowych problemach. Byłam naprawdę szczęśliwa. Po pewnym czasie zaczęłam przychodzić, żeby móc się spotkać z tobą, Zak. Miałam wrażenie, że ten wspólnie spędzony czas zbliżył nas do siebie.
Wyszło wam pięknie, jestem z was naprawdę dumna. Chodźcie ze mną, główni aktorzy, muszę z wami jeszcze omówić parę kwestii. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj, naprawdę wszyscy jesteście świetni. Pamiętajcie o tym, że następna próba będzie próbą generalną, dlatego proszę was, żebyście wzięli ze sobą stroje. To wszystko, dziękuję wam bardzo. Przepraszam, czy ktoś z was widział mój portfel?
Pani profesor, ja nie chcę nikogo oskarżać ani nic insynuować, ale zaraz na początku próby widziałam, jak Hanna stoi koło pani torebki, więc może ona ma coś z tym wspólnego.
Aż nie bądź śmieszna, nic nie wzięłam. Możecie mnie nawet przeszukać.
Tak to pokaż to sama.
Hanna? Przecież to jest mój portfel.
Ale ja nie wiem, skąd to się tu wzięło.
Nie dość zdzira, to złodziejka.
Uspokój się, Ashley. Hanna, jak mamy tworzyć zespół, skoro mnie okradłaś?
Ale ja nic nie zrobiłam! To nie ja!
Przepraszam, ale nie będę tolerowała takiego zachowania. Nie przychodź już więcej na kółko, nie będę z tego wyciągała konsekwencji, ale po prostu nie przychodź. Twoją rolę zagra kto inny. Proszę wyjść.
Naprawdę tego nie zrobiłam. Ktoś musiał mi podłożyć ten portfel.
Wierzę ci. Wydaje mi się, że zrobiła to Ashley.
Naprawdę?
No tak. A zresztą nieważne. Mam dla ciebie propozycję.
Jaką?
Idę dzisiaj na imprezę do Bryce'a. Czy zechciałaby pani iść ze mną? No chodź.